Cześć! Witam w kolejnym odcinku Fit dla Zielonych, czyli cyklu, w którym prezentuję praktyczne wskazówki dla ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę ze zdrowym stylem życia. A dzisiaj postaram się dać Wam pewną wskazówkę na temat tego, dlaczego tyjemy. To pytanie jest dosyć proste i odpowiedź wydaje się również być dosyć prosta. Od nadmiaru kalorii. Jeżeli mówimy o zdrowej osobie, to oczywiście przyrost wagi jest spowodowany spożyciem nadmiernej ilości kalorii. Ale ja postaram się pokazać Wam ten temat od trochę innej strony, od strony często pomijanej. Nie będę skupiał się na samych makroskładnikach, na poszczególnych produktach, które mogą przyczyniać się do przyrostu tkanki tłuszczowej. Nie będę też skupiał się specjalnie na kaloriach, a postaram się pokazać Wam to od strony neurofizjologii. Ale oczywiście nie będzie tu żadnych badań naukowych. Zrobię to w sposób bardzo praktyczny. Mam tu dwa produkty. Z jednej strony wysokoprocentowa śmietana, a z drugiej strony cukier. Pamiętajcie, by nie myśleć teraz o tych produktach w kategoriach tego, czy one powodują przyrost tkanki tłuszczowej, czy one są zdrowe, czy one nie są zdrowe. Zupełnie nie o to mi chodzi. Chodzi mi o zwrócenie uwagi na coś zupełnie, zupełnie innego. Wysokoprocentowa śmietana przede wszystkim zawiera tłuszcz. Z drugiej strony, jak wspomniałem, mamy cukier. Kiedy spróbujemy jednego i drugiego, nie wydaje się to specjalnie smaczne. Cukier? Raczej nie jesteśmy w stanie go dużo zjeść. Samej śmietany również niekoniecznie. Ale zobaczcie, co się dzieje, kiedy połączymy te składniki. Kiedy do wysokoprocentowej śmietany dosypiemy cukru. Kiedy to wymieszamy, powstanie nam gęsta masa, która nabierze zupełnie innego wyrazu. I to zdecydowanie jest już smaczne. Z takiej masy bardzo często robi się lody. Dlaczego to zrobiłem? Mianowicie chcę Wam pokazać pewną zależność. Makroskładniki stosowane solo, węglowodany, białka i tłuszcze znakomicie wpływają na kontrolę sytości. Oznacza to, że kiedy czujemy się głodni, zjemy na przykład wysokowęglowodanowy posiłek, to uczucie sytości dosyć szybko się pojawia. Jeżeli zjemy posiłek, który zawiera sporo tłuszczu, również zwykle to uczucie sytości dosyć szybko się pojawi. Natomiast w sytuacji, kiedy w posiłku znajduje się dosyć duża ilość węglowodanów w postaci cukrów, cukrów prostych albo dwucukrów, czyli tak jak na przykład tutaj sacharozy, i duża ilość tłuszczu, Taki posiłek zachowuje się trochę inaczej. On trochę oszukuje nasze uczucie sytości i głodu, ale przede wszystkim, jak żaden inny makroskładnik solo, wpływa na odczuwanie przyjemności. Odczuwanie przyjemności w mózgu. Oznacza to, że spożywając taki posiłek, nie spożywamy go wyłącznie dlatego, że jesteśmy głodni, ale bardzo często robimy to dla przyjemności. I z tego tytułu takie posiłki najchętniej podjadamy. Oczywiście abstrahując od ich kaloryczności, która często jest również bardzo duża, tym największym problemem, jeżeli chodzi o przyrost tkanki tłuszczowej z punktu widzenia takich produktów, jest właśnie wpływ na ośrodek przyjemności w naszym mózgu. Innymi słowy, możemy je podjadać, podjadać i podjadać. Nawet jeżeli zjemy pełnowartościowy posiłek, później, po nim, kiedy czujemy się syci, raczej jesteśmy w stanie pozwolić sobie na przekąskę, która zawiera dosyć dużo cukru i dosyć dużo tłuszczu. Ten efekt zachodzi najsilniej, kiedy te proporcje są w stosunku 1 do 1, kiedy na każdą jedną część węglowodanów, które szybko uwalniają energię, przypada jedna część tłuszczu. I co ciekawe, takie połączenia prawie w ogóle nie występują w naturalnej żywności, natomiast występują w ogromnych ilościach w produktach wysoko przetworzonych, szczególnie w słodyczach. My często szukamy takich produktów. Bardzo często jest tak, że mamy ochotę na coś słodkiego albo mamy ochotę na coś pikantnego, ale prawda jest taka, że zwykle mamy ochotę na połączenie jednego i drugiego, ale nie do końca zdajemy sobie sprawę, że w tym produkcie właśnie znajduje się połączenie dużej ilości węglowodanów, które szybko uwalniają energię oraz dużej ilości tłuszczu. I tutaj mam kilka takich produktów przygotowanych. Oczywiście każdy z Was może zrobić taki test samodzielnie. W większości przypadków, gdybyśmy mieli do wyboru jeden z tych dwóch produktów, czyli chrupki kukurydziane, które oczywiście nie są super idealną formą przekąski, i typowe chipsy, i moglibyśmy wybrać jeden z tych produktów zupełnie nie zastanawiając się nad ich kalorycznością, nie myśląc o ich kaloryczności, nie myśląc o tym, czy któryś z nich jest bardziej zdrowy, czy któryś z nich jest mniej zdrowy. Mielibyśmy po prostu do wyboru jeden z produktów po to, żeby zjeść i żeby on nam smakował. Zwykle większość z nas sięgnie po chipsy. I to jest doskonały przykład produktu, który zawiera dużą ilość cukru i dużą ilość tłuszczu. W przypadku takich oto kukurydzianych, nie tyle chipsów, ale takie oto kukurydziane chrupki zawierają przede wszystkim węglowodany, ale znikomą ilość tłuszczu. Dlatego smakują nam trochę mniej niż takie oto chipsy. Kolejny przykład. Jeżeli mielibyśmy do wyboru zjeść pączka albo zjeść biszkopty, to większość z Was, stosując tę samą regułę, czyli wybiera produkt, na którym bardziej ma ochotę, sięgnie po pączka. Bardzo często zjadamy pączka jako deser po posiłku. Po raz kolejny, to jest produkt, który typowo wpływa na ośrodek przyjemności w naszym mózgu. Możemy go podjadać, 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 mimo uczucia sytości. Tu jest bardzo dużo węglowodanów i bardzo dużo tłuszczu. Z kolei w biszkoptach mamy przede wszystkim węglowodany.
Pójdźmy dalej. Gdybyśmy mieli do wyboru zwykłe cukierki, takie oto tutaj, jak tutaj, albo czekoladę, mielibyśmy wybrać produkt, który będzie nam bardziej smakował, na który mamy bardziej ochotę, to w większości przypadków sięgniemy po czekoladę. Po raz kolejny jest to znakomity przykład połączenia węglowodanów, które szybko uwalniają energię, oraz połączenia tłuszczu. Pamiętajcie, że im bardziej te proporcje zbliżają się do 1 do 1, czyli na każdą część węglowodanów, które szybko uwalniają energię, przypada jedna część tłuszczu, tym ten efekt jest silniejszy. W wielu produktach, w wielu posiłkach, które traktowane są jako smaczne, które często lubimy spożywać, które wpływają na uczucie przyjemności po ich spożyciu, właśnie tego rodzaju reguła zachodzi. Dobrym przykładem są frytki, dobrym przykładem są hamburgery, dobrym przykładem mogą być chociażby kebaby. To wszystko wysoko przetworzona żywność, która oczywiście po pierwsze jest kaloryczna, ale po drugie możemy jeść jej bardzo, bardzo dużo i nie czujemy uczucia sytości, albo to uczucie sytości się pojawia, ale za chwilę możemy zjeść kolejną porcję. Zwróćcie uwagę, że większość osób, która stosuje na przykład pieczywo z dżemem, spożywa pieczywo z dżemem, wcześniej pieczywo smaruje masłem, czyli dodaje porcję tłuszczu. Po to robi to podświadomie, nie robi tego celowo, robi to podświadomie, ale efekt po raz kolejny jest taki sam. Więc moja wskazówka na dzisiaj, tak jak powiedziałem, zapominamy na razie o kaloriach, chodzi nam o coś zupełnie innego. Moja wskazówka na dzisiaj brzmi, jeżeli wybieracie produkty, kupujecie produkty gotowe, zwróćcie uwagę, czy nie zawierają dużej ilości węglowodanów, szczególnie tych wysoko przetworzonych, czyli takich, które szybko uwalniają energię, oraz dużej ilości tłuszczu, ponieważ korzystanie z takich produktów grozi tym, że będziemy mogli je podjadać w dużych ilościach. Jeżeli kupujemy na przykład lody na bazie takiej oto śmietany z cukrem, kupcie małe opakowanie. Jeżeli kupicie duże opakowanie, to istnieje bardzo duże ryzyko, że będziecie wracać do tego i podjadać wyłącznie dla przyjemności, a nie dlatego, że czujecie się głodni. Tyle na dzisiaj i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku Fit dla Zielonych. Pozdrawiam, cześć!